Przekroczyłaś próg Gimnazjum nr 2 imienia Mikołaja Kopernika w Chojnowie. Masz bilet. Opuścisz nasze mury tylko wtedy, gdy odnajdziesz jego drugą część. W czasie poszukiwań opowiem Ci co nieco o naszej akcji. Po warsztatach wprowadzających do kampanii Kupuj odpowiedzialnie drewno i papier, po szeroko zakrojonej dyskusji w szkole, gimnazjaliści postanowili, że ich kampania będzie miała wydźwięk pozytywny. Wymyślili hasło Kupujesz równa się ratujesz. Zaplanowali, jak zaangażować pozostałych uczniów. Dwóch najbardziej odważnych przybyło do gabinetu dyrektora i bez problemu otrzymali zgodę na swoje działania. Prace ruszyły pełną parą. Rozpoczęły się poszukiwania firm, które postępują zgodnie z zasadami sprawiedliwego handlu. Powstała lista. Wytypowano lidera. Jest nią firma IKEA. Po wielu godzinach spędzonych przy telefonie udało się. Pani Anna Grzechnik, reprezentująca firmę IKEA, zaprosiła tych bardziej aktywnych gimnazjalistów do siebie. Relacje już wkrótce. Klasy pierwsze obmyśliły sposoby oszczędzania papieru. Wykonały plakaty na produktach z recyklingu. <laughs> Co, myślałeś, że tam są buty? Wykonali też fajne przedmioty z papieru. Między innymi torebkę na prezenty, miskę na drobniaki ze zużytego papieru sklejonego klejem z mąki ziemniaczanej, pojemnik na długopisy z rolki po papierze toaletowym, ozdobną kulę z gazetek z Biedronki, plecak z pudełka po butach, <laughs> a w nim, o matko, zeszyt do chemii. Banalna, przecież takie praktyczne. Okładki z gazety i pojemnik do recyklingu. Klasy drugie zaadoptowały wirtualne drzewo lub grupę drzew. Zaplanowały sposoby ich ochrony. Swoje postulaty skierowali do młodych ludzi, osób dorosłych, dyrekcji szkoły, władz miasta i władz Polski. Opracowali prezentację, którą obejrzeli ich koledzy z klas pierwszych i trzecich. Wszystkie prace wykonali z materiałów recyklingowych. Drugie strony kartonów, kalendarze, koszulki ojców, stare zdjęcia i gazety. Uczniowie postanowili, że posadzą przy szkole sadzonkę dębu. W Konradówce jest dąb Konrad, a u nas dwudniowa Penelopa. Rośnij, Penelopo, rośnij.
Gimnazjaliści postanowili wizualnie przedstawić, co może się stać, jeśli nie będziemy się stosować do zasad przedstawionych w kampanii Kupujesz równa się ratujesz. Zaplanowali koniec świata. Popatrz! Tylko Chuck Norris mógł nas uratować. W zbiórkę makulatury dla Gracji zaangażowały się dzieci ze szkoły podstawowej nr 3 i 4. Narysowały jej portrety. Nie bądź obojętny. Przyłącz się!